Dzień dobry Państwu. Jeszcze raz się witamy. dwudziestego ósmego sierpnia jesteśmy już w Zakopanem, na Nowotarskiej. Tata poszedł do fryzjera. Klara męczy się tam z jakimś jedzeniem i się nie może, nie może zmęczyć. A ja tutaj właśnie poprosiłam dzieci, żeby przyniosły to, co im przygotowałam. Przeważnie tak jest, że przed wyjazdem gdzieś, często tak jest, nie? Że przygotowuję Wam różne, no takie, albo pakieciki różne, w zależności od sytuacji, od, od tego, gdzie jedziemy, po co jedziemy i tak dalej. To przygotowuję takie pliki różnych materiałów dla zajęcia uwagi, dla dzieciaków. I tym razem też tak zrobiłam. I jest to fajne rozwiązanie, na przykład jak się siedzi gdzieś tam. Nie robiłam tego w Chorwacji, bo było tam jakoś tak inne były plany na te popołudnia, na ten czas gdzieś spędzony w domu, ale to jest jednak na pewno dużo lepsze niż na przykład, nie wiem, telefon w garść, czy tam jakieś inne Nintendo, czy inne bzdurki. Więc co my tutaj mamy? Akurat tutaj każde z trojga dostało coś innego, no bo wiadomo, różne są możliwości, różne są też zainteresowania, ale głównie chodzi o wiek.
A to moja?
Poczekaj, mogę pierwsza? Ty oczywiście na mnie musisz siedzieć, dobrze. Klara, ty się tam zmęcz wreszcie, bo my za dwadzieścia minut idziemy, bo tata wyjdzie wtedy od fryzjera i chcemy iść na miasto. Ty już chcesz, żebyś była w formie.
Ale możemy to wziąć na przykład?
Na miasto?
Czasami jak wy sobie siedzicie gdzieś, to wam to, to wam to schodzi z godzinę wejdzie.
Ale to byście musieli... Ple... Nie. Dzisiaj Matylda, musielibyście brać plecaki, piórniki i takie tam rzeczy. Tutaj mamy zestaw dla Matyldy, jak widać. I teraz tak, pierwsze dwie strony chyba w każdym zestawie są takie same.
To?
To już widzieliście, bo to tym się, w to się bawiliśmy ostatnio długo z dzieciakami i to, jest, to okazało się bardzo zajmujące.
No, ale jeden raz.
Poczekaj, Władziuniu.
Ale tym razem mamy
Nie.
I teraz mamy plażę i mamy na drugiej stronie lody.
co innego, co lody.
Bardzo fajne obrazki, będzie co szukać. U Matyldy dalej jest, w związku z tym, że zaraz szkoła i trzeba sobie przypomnieć o paru rzeczach i trochę się wdrożyć, to mamy przypomnienie w czytaniu, krzyżóweczka, takie czytanie, jak to się mówi?
Tabliczkę mnożenia, a raczej uderzenia.
Nie, nie, Klara, nie gadaj, kiedy ja gadam, bo to tak nie bardzo, takie stereo. To jest, jak to się mówi? Rozumie, czytanie, czytanie ze zrozumieniem, o!
Przepraszam, mogę coś, coś, coś powiedzieć?
Słucham. Słuchamy.
Mm, tabliczka uderzenia.
Tabliczka uderzenia też będzie. Tutaj jest jakaś inna krzyżówka, taka, taka też chyba jeszcze letnia, wakacyjna. Tutaj mamy części mowy do przypomnienia, ale to też jest w sumie zabawa, słuchajcie, no nic takiego strasznego, nie Matylda, to nic trudnego. Tutaj mamy trochę liczenia, bo właśnie trzeba sobie przypomnieć tabliczkę mnożenia. I to bardzo proste, zobaczcie, są zadania, literki, literki się wstawia, taka jakby, taki, taka krzyżówka powiedzmy. Tutaj znowu trochę tabliczki mnożenia, ale takie raczej wybieram proste zadania, żeby sobie tylko odświeżyć. Trochę gramaty tej, ortografii, nie gramatyki. To jest w ogóle powyrywane z książeczek mm, takich Grega, już teraz nie pamiętam, jest taka seria i dla pierwszaków, i dla drugoch, trzecioklasistów, różne są tam do matematyki, do polskiego, do angielskiego są fajne materiały, naprawdę bardzo je lubię.
E, I Matyśka trochę takich rzeczy robi. Tutaj mamy labirynt, czyli już trochę znowu zabawy. E, I tabliczka taka w całości do po prostu przypomnienia sobie. Klara.
Tabliczka uderzenia.
Tabliczka uderzenia. Klara ma co znowu? Na dwóch pierwszych stronach to samo co Matylda, zresztą tak samo jak Władek. Tutaj też mamy ukryte przedmioty. I przy okazji trochę angielskiego, ale to, to już może mniej ważne. Tutaj są podane przedmioty, które trzeba znaleźć na tym obrazku. A on taki jest bardzo, powiedziałabym, skomplikowany.
Okej, to jest bardzo łatwe.
Tu nie będzie łatwo to znaleźć. Tutaj ma dwie strony czy cztery wydrukowane z karty pracy dla pierwszaków wprawdzie. Tutaj nawet to jest zaznaczone. Ale to są tak proste rzeczy, że nawet dla pierwszaków chyba trochę za proste, więc Klara, myślę, bez trudu sobie z tym da radę. Co my tu mamy? Jakieś figury, jakieś tam inne rzeczy. Tutaj wiadomo, że trzeba będzie trochę jej przeczytać te polecenia, ale z tym damy sobie radę. Dodawanie w zakresie dziesięciu to też myślę, tutaj nie będzie kłopotu, tu bardziej ona ma problem na razie z rozpoznaniem cyfr, ale to jak będzie się na nie patrzeć, to też się tego nauczy. Zresztą już za chwilę się tego nauczy w zerówie. <laughs> Więc to nic, ale to liczenie to na pewno nie będzie trudne. Trochę ćwiczenia rączki, labiryncik.
Żeby dotarć pies.
Napisz słowo na każdą literę. To w ogóle będzie fajna zabawa dla nas wszystkich. Będziemy szukać liter na, słów na daną literę. Kiedyś jeszcze graliśmy w coś takiego, że szukaliśmy słów na ostatnią literę słowa, które powiedział poprzednik, tak?
Tak.
No to też można się tak zabawić.
I pamiętam, że kiedyś było też takie zadanie, ale na przykład y, piszesz swoje imię i nazwisko i z tego musisz wymyśleć dużo, dużo słów.
Tutaj mamy dyktando graficzne. Tak, można też tak się bawić pewnie. Tutaj mamy dyktando graficzne, to jest akurat, nie wiem, Matyśka swego czasu lubiła się w to bawić, teraz jakoś chyba mniej. Teraz sprawdzimy, czy Klarze to pasuje. Tu chyba, jeśli dobrze pamiętam, rybka miała wyjść, zobaczymy.
Nie zdradzaj!
I mamy, mamy liczenie znowu, liczymy owoce, to nie będzie trudne. I właśnie rozpoznanie cyfr właściwych do ilości przedmiotów na obrazku, więc tutaj no, Klara będzie musiała się pewnie troszkę, e, no, będzie musiała poznać po prostu wygląd tych cyfr.
A to moje.
A to jest dla Władzia. Znowu dwie pierwsze strony są takie same. Trzecia strona taka sama jak u Klary, też będziesz szukał tych ukrytych przedmiotów. Potem mamy trochę rysowania po śladzie, trochę odwzorowywania. To też są zadania dla pierwszaków z klasy, no dla klasy pierwsza, ale myślę, że tutaj przy odpowiedniej pomocy damy sobie radę, Władziuś, nie? Tutaj jakieś kolorowanie według kodu. E, trochę szlaczków, troszkę prostsze niż u Klary. Tutaj masz, zobacz, znowu szukanie przedmiotów, ale zobacz, jaki fajny obrazek na budowie.
Hmm?
No nie? Co my tam dalej mamy? Tutaj będziemy kolorować, zobacz, i tak jest cyferka. Ja Ci będę mówiła, co to za cyfra i będziesz musiał odpowiednią ilość jabłuszek zakolorować, ok?
Hmm?
Labirynt pierwszy. Labirynt drugi z kim?
Mm.
Stra... Ze strażakiem.
Strażakiem.
Trochę rysowania po śladach. Znowu labirynty. Zobacz, jakie fajne.
No.
Fajne, nie?
No.
Tutaj też jest trochę odwzorowania wzoru. Też taka prosta wersja, bo no, to nie jest jakieś bardzo skomplikowane, myślę. Są dużo bardziej skomplikowane te wzory w internetach, także to jest dosyć proste. Tutaj trzeba będzie dorysować wagoniki zgodnie z ilością oczek tutaj na kostkach. No i tu mi myślałam, że sprawia mu przyjemność, bo tutaj zobaczcie, jest food truck. Food trucks, no, generalnie no, miały być food trucki, no i generalnie spodobało mi się to dlatego, że były samochody, ale wydrukowało mi się ten plik, był tak głupio, widzicie, zrobiony, że wydrukował się dużo mniejszy niż, niż na przykład te tutaj na pierwszej stronie. Więc nie wiem, czy Władek będzie chciał to robić, bo to po prostu jest mało czytelne. No ale jeśli będziesz bardzo zacięty, to na pewno się to uda, może się to udać. Także tak, mamy trzy zestawy, wyglądają w ten sposób. Czasami ładowałam to jeszcze w jakieś teczki, nie? Ale uznałam, że tak jak w kupie będziecie mieli, to chyba nawet będzie bardziej praktycznie. Potem się te kartki rozsypywały, nikt nie wiedział, która czyja, jeszcze jak były podobne niektóre, no nie? Bywało tak. Ostatnio jak w Gliczarowie w zeszłym roku jak byliśmy, to dostaliście takie pakiety, które potem się pogubiły, każdy miał, nie, no w ogóle bałagan się zrobił.
I teraz nawet ja nie wiem, który jest, kto, y, gdzie jest mój.
No dlatego teraz zszyłam, podpisałam ołówkiem i cześć. Najprościej na świecie. Eee, proszę bardzo. Jaki padnięty mały człowiek. A tam drugi za ławą leży. Pokaż się, Klara. O. Dobrze, ja dopijam kawkę. Mamy jeszcze parę minut.
A jest tak dużo miejsca na kanapie.
No, jeszcze mamy kilka minut i idziemy. Tata na szczęście jest u Barbera dosłownie tutaj, po drugiej stronie ulicy, więc niedaleko.
Jej, trochę parówek mam. Masz, mogę trochę parówek pod krajem?
Czyli nie zjadłaś, Klara, oczywiście. Dobrze, zaraz do tego wrócimy. Mm, proszę bardzo, możecie sobie to odłożyć na stół na razie. Tak wyglądają nasze czasoumilacze dla dzieci.
Później jeszcze poszukamy.
I akurat teraz było trochę takich edukacyjnych, znaczy sporo jest edukacyjnych, zresztą one wszystkie są edukacyjne, nawet te szuka, szuka, szukacze są edukacyjne, bo jednak trochę spostrzegawczość tam rozwijają, myślę.
Czasami na przykład w zerówce, właśnie w zerówce pani e, są takie właśnie niesprawdziane, ale takie właśnie zadania. Na przykład e, czasami był też spacer w zeszycie, a spacer w zeszycie nawet jest trudny, bo jest lewa, prawa, prosto.
No właśnie, jest to taki sposób, żeby trochę mądrzej czas spędzić. No właśnie, żeby, to jest taki sposób, żeby czas spędzić w trochę mądrzejszy sposób niż przed telewizorem. Dobra, dopijam tą kawę. Ty jak chcesz sobie poleżeć, to poleż sobie na kanapie. Mogę cię prosić, ty, koleżanko? No, dziękuję bardzo za uwagę. Aha, jeszcze proszę parę słów komentarza. Jak wam się taki zestaw podoba?
Fajne.
Klara? Jeszcze nie widziałaś?
Fajne.
<laughs> Fajny. A ty, gościu, co masz do powiedzenia? Podoba ci się taki zestaw?
Średni.
Średni? Poważnie?
Mhm.
To tylko tobie się podoba, Matyśko?
Mi się bardzo podoba. Oprócz tabliczki uderzenia.
No to dobrze. Dobra.